Siemaneczko, z tej strony Marcin i dzisiaj ze mną są.
Edi!
Ja.
Ja też nagrywam, ziomeczki, to jest pierwszy odcinek u mnie z... No, nie pierwszy. No pierwszy odcinek z Minecraft serwerownia, tak nazwałem mój serwer, bo jest wiele serwerów, wiele...
I no to jest mój kolejny odcinek na Minecraft na serwerach. I dzisiaj będziemy grać na The Walls.
Dawno nie... IP macie w opisie, kanał Marcina macie w opisie. To chodź na TD Walls, tam gdzie jest jeden te drużyna takie.
No to ja, może pójdziemy na drużynę niebieską.
Gdzie?
Hop, hop.
Pro tam. Tak.
O, no Pro Walls, Pro Walls. Gra zacznie się za minutę, jeden gracz w każdej drużynie.
Polaczyłeś, żeby...
Dołączyłeś do drużyny Blue.
Ej, już. Skończył mi się odcinek. Albo go sam...
Aha, bo ty masz minutowy, ty masz ustawione na minutowy.
Aha, ja se muszę ustawić. Kurde.
O, ty masz na minutkowe odcinki.
O, tyle sekund tu jest.
Ej, ale tego chyba nie wrzucimy na YouTube, ludzie.
Dlaczego?
Czemu?
No bo ludzie teraz zacznie się to, że będą problemy techniczne, no i Kamil przez pół odcinka będzie ustawiać.
Kamil, wiesz, że zaraz się zacznie The Walls?
No?
Wiesz, że zaraz się zacznie The Walls?
Nie wierzę.
O co chodzi? Co się dzieje z tym światem?
Raven, Raven. Tylko to nie jest
No ja nie wiem, co zrobić.
To nie jest młodzi Tytani, to jest Raven, to nie jest młodzi Tytani, pamiętajcie, to nie jest młodzi Tytani.
Jaki staruszek.
Dobra.
<laughs>
Odcinek. Minecraft serwerownia, jest miło, jest Walls, jest zabawa, będzie fajnie, będzie dobrze, wszystko się dobrze zrobi. No i patrzcie.
I wszystko się oczywiście.
IP serwera Trollcraft macie w opisie, kanał Marcina macie w opisie, wszystko macie w opisie.
Hop, hop, hop. Co? Nie możesz uderzyć sojusznika? No faper jestem.
Saperem jestem.
I C A.
Jestem saperem.
Nie możesz uderzyć sojusznika. Ale kto jest moim sojusznikiem?
Ja jestem saperem.
No ja jestem!
No ty. No wiem. Tylko żeby było ten, tylko żeby była ta beka.
A jak skąd ty masz itemy?
No co? Grało się kiedyś indziej. Kurczę, zacznie się za jedną minutę.
Mam jabłka. Ej, no i znowu mi się skończył. Ja chyba już skończę karierę na YouTubie.
Ściągnij się nowo to na nowo ten. Ściągnij się na nowo próbę testowne.
Dobra, już. Ty patrz, skaczące jabłko, Marcin, patrz.
Gdzie?
Patrz, rzucę jabłkiem.
Nie zrozumiałem fakty.
Dwa piące.
To ja dobra, to ja będę kiedy indziej nagrywać, albo po prostu nie będę nagrywać z tego. To albo po prostu ogarnę problemy techniczne poza odcinkiem, żeby...
Mówię ci, ściągnij się tą wersję próbną. Raz kolejny.
No wiem! Ale ale nie na odcinku, to sobie później ściągnę.
Odcinka nie będzie.
No i to z tego, że nie będzie! Dobrze, że nie będzie!
Przynajmniej taki Kamil w twoim pierwszym odcinku będę ja.
No jest dwóch ludzi, no to co oni mają jakąś pretensję?
Przecież jak jest założone, to jest mnóstwo ludzi na tym, na jednej mapie.
A gdzie?
No.
Ej, nie, chodź tutaj! Tutaj!
No to na którą ty idziesz drużynę?
Ej, to dawaj, ty idź na przykład na to, na...
To ja idę na niebieskich.
No to na kogo ja mam iść?
Ty idź też na niebieskich.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2.
1, 3, 4, 5.
Jest!
Jestem! Jestem!
16, 17, 18.
Na której jesteś drużynie?
Na niebieskiej, ale nie tepnęło mnie.
A, wotę. A, dobra, to oni cię jeszcze muszą zdecydować. Ej, zaraz upadną ściany. Yeah!
I 5 godzin.
Ej, ja tutaj zbieram drewno!
Gdzie? Gdzieś ty?
Ej, będziemy musieli się gdzieś schować, bo zaraz się zacznie to...
Gdzieś ty? No gdzieś ty, no.
No nie widzisz mnie, jesteś ślepy czy co?
Widzę cię! Nie! Dynie, pełna dynie. Najgorsza mapa ever, ja na niej grałem, ona jest głupia.
Gdzie ty jest? Gdzie ty znów poszłeś?
Ej, muszę powiedzieć,
Do jaskini! Ty nieopóźniona!
że ja muszę zrobić przerwę około, nie wiem, gdzieś około godzinną.
O, ziomeczki na kanale Marcina. Chcę wam ogłosić, że tworzy się mój własny teksturpak.
Który nazywa się zombie.
Ej, kurczę, ej, Kamil, chowamy się do tego, do takiej
Ja idę na wielką wyspę latającą.
A ja jestem w jakiejś kopalni.
Dobra, to ja muszę kończyć.
Ja tam już byłem. Ja tam byłem, ale nie było nic w skrzyni.
No w sumie nie ma. Kamil, idę do ciebie, bo no nie zdobędziemy nic.
Widzenia widzowie.
I believe I can fly.
Kamil, gdzie jest ta wyspa? <laughs> Tak.
Ej, to się rozłączył?
No, tak.
A!
Mówił, że godzinna przerwa, tego nie słuchasz czy co?
Nie muszę. No znowu pusta skrzynia, co się dzieje?
Jeśli jesteś Żydzi. Fantek!
Mleczyk! Chyba ostatni w tym sezonie.
Co?
Mleczyki. Chodź tu do mnie.
Ludzie mają taką fantazję. Ej, dej, dej! Kurczę!
Ale lagi!
Ale lagi! Ej, opadły ściany, my musimy się chować. Co to sobie zrobiłeś?
Rzuciłem miecze.
Ale ty masz czaszkę.
Zdobyłem w kopalni. Leżała na ziemi, to sobie wziąłem. Dasz mi coś? Bo ja jestem bezbronny.
A myślisz, że ja?
No ty masz te miecze, te takie tam.
Ale... Gościu, to było z poprzedniej gry, a teraz mi się usunęły.
O kurde. No i co teraz zrobimy?
<laughs> Wykopię dla ciebie na mieczyk.
Chyba widzę jakiegoś kolesia.
Hop.
Nie, to korek.
No bierz kobla.
Jeszcze nawet ściany nie opadły.
Opadły, czyś to oszalał.
Gdzie niby?
No, to były z piasku.
Ktoś tam APC. Ha, to była z piasku. O kurde, no nie trzeba. Ej, idziemy pod jaksy?
Ale czy inni na nas tam nie czekają?
Nie patrzę na fajnie, nikogo nie ma. Ale musimy mieć żelazny kilo.
Ale ja mówię, ale.
Ale patrz, jakie fajne, piękne drzewo. No po prostu.
Nie widzę, no nie widzę, no nie widzę. Gościu, to był twój miecz!
Ale ja nie mam drewna.
Ale ja mam.
No właśnie, musiałeś mi dać.
No, ale teraz się nie wykopię.
Czemu? Ty masz kilo.
Bo jestem taki. Co?
Ty uważaj, bo spadniesz. Dobra, wyłaź.
Dobra, tworzę dla siebie kamienny kilof.
Będziemy się bawić w kotka i pryszkę myszkę.
W kotka i psa.
Pryszkę myszkę.
Teraz się pryska.
No dobra, ja idę tam na dół.
Mamy szkieletni miecz! Kurde, czuję się teraz jak poważny szkielet.
Ała, spadłem. Ej, dobra, idę tam po itemy, po dropy. Ej, gościu tutaj chyba już był.
Kurde, prawie.
Ty, ile tam jest chestów? Wiesz, ile tutaj jest chestów?
Ktoś tu ma chesty jak nie wiem co.
Kurczę, nie ma.
O kurczę.
Nie ma. O, gościu! On jest cały żelazny! Uważaj!
Tutti frutti, Wednesday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday in Marcin. Happy birthday to you.
Jac.
Się kryję. Jestem ninja.
Kamil, dasz mu się zabić?
O. Ja nie powiem, gdzie ja jestem. Jestem ninja.
Ale... Dasz mu się zabić.
A! A! Au.
Ej, dobra, lecimy na ten, na jaką... Ej, dołączmy tam, gdzie jest jakieś więcej ludzi.
Czyli do tego tam.
Ej, może dołączmy... Ej, ja idę tu. Tam i jestem na niebieskich, widzisz? Tam, gdzie jest dwóch niebieskich, widzisz?
Tam, ale która drużyna?
No niebiescy, ja jestem w niebieskich, kurczę.
No.
To ty już jesteś w niebieskich.
Chyba, czekaj, dolaczyłeś do drużyny Blue.
No, już. <laughs> Ja się.
Tu jest moje imię wyrzeźbione.
A kogo nie? <laughs>
Jest moje imię, moje imię, moje imię. A, ty tego nie widzisz, bo to nie ty to jesteś.
A ja widzę moje.
Teraz tutaj jest na F5, to tu jest.
Co?
Jak dasz podwójne F5, to tu jest twoje imię.
I to się obraca.
Uuu, jakie fajne to jest moje imię. Dobra, kiedy się arena rozpocznie?
Za 5 godzin.
No to zrób cięcie.
Kurczę, chcę gdzieś, gdzie jest dużo ludzi, a nie tak pikuś.
Ej, no to może chodźmy nie na The Walls.
Ale ja chcę na Dołosie, ale żeby było dużo ludzi.
A wiesz dlaczego? Bo gościu mi kiedyś... Rozumiesz, że będziemy walczyć z nikim? Idziemy na inną atrakcję. Dobra, to ja wyjdę i wejdę ze serwera, ale zrobię cięcie. A więc cięcie. To ja już jestem, nie wiem na jaką atrakcję pójść.
Może ja wybiorę.
No dobra.
Czekaj, sprawdzę w ogóle, czy jest za atrakcja. Idziemy na...
Może Party Games?
Party Games? Party Games. Ej, i nie piszę, że już beta.
No. Ej, ja idę na...
Czekaj, gdzieś...
Ej, ja idę tu, ja idę tu. Ej, Kamil, ja idę tu.
Tam jest 1 na 5. Dobra, idę. Jestem.
Ej, jesteś na Detent? Nie jesteś na tej, na której ja, no ja cię...
Jestem. Ale ty źle pokazałeś.
Nie.
Dobra, ja wyjdę i wejdę. No bo ty pokazałeś na tą, gdzie akurat właśnie ja weszłem. Na tam, gdzie jest jeden na tym.
<laughs>
Tam, gdzie jest jeden na 5. Ej, to zgapiawski na rękę.
Nie, no ja jeszcze robię, bo oczywiście trzeba, no to cięcie znowu. To ja już jestem, jesteśmy już na mapie.
Moje ulubione.
Aha, aha. What?
Pokaż mi.
Dlaczego nic się nie dzieje?
Wygraliśmy.
<laughs>
Nie? Ty, kliknij tab. Co się dzieje z netem?
What? Ej, ale przecież, ale to powinno znikać.
Wow. Wygraliśmy.
No to ja spadam na dół.
Ja się boję, ja wyszłem ze serwera.
No dobra, ale wejdź na to samo, okej?
Ale może nie wiem, no bo co się stało?
Okay? Cały serwer ma wielkie lagi. Nie no, idziemy na inny serwer, a więc znów cięcie, no.
To może
No co?
chybka.
No dobra, ale mi się nie... Nie, ja nie chcę na chybka.
Ale nie na tą, ale nie na tą atrakcję.
W ogóle na żadną atrakcję nie chcę.
O, no to na to idziemy. Może na, choć na
Na Lutorlandię. Może na Lutorlandię?
Lutorlandia?
No, ale zrobię cięcie, żeby nie wiedzieli mojego hasła, a więc cięcie. To ja już jestem i idziemy na klasikę.
Ja już naprawili. Jest tylko random i klasy.
Ja idę na klasikę. I jesteśmy na Lutorlandii, na The Towers.
Lutorlandia to hiszpański serwer. Nie da się tego.
A no to może idziemy na... Ej, idziemy na full PvP?
Co to jest?
No full PvP, masz kompas.
Wiem, a.
PvP, dobra. Ja to jest ten straszny lagujący ten.
Ale mi już nie laguje.
Lakser. Już kupeczkę do skrzyni.
No dobra, Kamil, gdzie? O, siema. I gdzie idziemy? A w ogóle ja zobaczę do Ender Chesta. Wow, 10 ironu.
Tak, co ja tu mam? Ojeju, jakie cenne rzeczy. Ojeju.
Co?
Cześć.
Ja mam 15 emeraldów. I 2 koks jabłka.
Ja mam 15 emeraldów.
No to dobra, lecimy.
Uciekaj.
Ej, ile masz emeraldów? 15? Ja też mam.
No. Tak.
I czekajcie, muszę zrobić cięcie. A więc cięcie.